Radek, a twoje dzieci się nie boją ciebie, gdy w takiej czapce chodzisz po domu?
Za nami wyjątkowy rok, przed nami rok, no powiedziałbym niespokojny. Dzisiaj dzień jest wyjątkowy, wyjątkowy z wielu powodów. Po pierwsze, na scenie mam dzisiaj towarzyszkę.
Dzień dobry, <laughs> bardzo mi miło.
Tak, Ola Brzozowska, z którą mieliśmy okazję przez te ostatnie kilka lat rozwijać i myśleć o tym projekcie Impact Academy, więc jeżeli tam NPS po naszych wydarzeniach wskakuje na 9-10, no to przyjmujemy go wspólnie godnie na klatę.
Tak, i tak.
I za niego też wam bardzo serdecznie dziękujemy. Będą wystąpienia, będą prelekcje. Zaczynamy Impact Seminar.
Cześć, Maksiu. Cześć.
Cześć, cześć Olu, cześć Radku. W tym roku to dużo było komunikacji, było o inkluzywności, o różnorodności, o zrównoważonym rozwoju, czy dedykowane formaty dla branży farmaceutycznej. Dbałość o dobrostan naszych uczestników, czyli cała masa ćwiczeń, które można wdrożyć od razu, takiego well-beingu.
Super wykorzystaliśmy czas pandemii i bardzo szybko byliśmy w stanie się przełączyć ze spotkań takich fizycznych na online. To pokazało ogromną siłę naszego zespołu, ogromną też siłę naszego projektu.
Widzę, że się słyszymy i widzimy. Bardzo się cieszę.
Przez wiele, wiele lat na takim topie kompetencji cenionych była kreatywność. Jednym z ważniejszych elementów w budowaniu przyszłych działów marketingu jest połączenie kompetencji analitycznych, kompetencji technologicznych właśnie z kompetencjami kreatywnymi.
Razem mają 14 lat doświadczenia w content marketingu, więc jeśli planują Państwo w przyszłym roku kampanię tego typu, to Ewa z Marcinem za chwilę uraczą nas bardzo kaloryczną skrzynką z narzędziami, z dobrymi praktykami i trendami w tym zakresie.
Musimy pamiętać, że my mówimy do konkretnego człowieka, do takiego człowieka, którego powinniśmy poznać dobrze i nasze działania powinny dla tego człowieka nieść konkretną wartość.
Odbiorcy potrzebują innego nastroju, czasem potrzebują dreszczyka emocji, czasem czegoś bardziej optymistycznego, czasem czegoś, co właśnie doda im otuchy.
Dołączenie takich materiałów wideo powoduje wzrost w naszych kampaniach, po prostu w efekcie kampanii o blisko 50%.
Za chwilę na scenie pojawi się prawdziwa kobieta rakieta, która opowie nam, jak nie zmarnować dobrego kryzysu.
83% klientów oczekuje, że firmy będą wprowadzały realne działania, a aż 86% pracowników chce pracować w firmach, które podzielają ich wartości.
W związku z rozwojem technologii, w związku z robotyzacją, być może ten event w przyszłym roku będzie prowadzony nie przez nas, a być może przez roboty, albo być może po drugiej stronie również nie będzie już marketerów. Czy oni będą potrzebni? Czy wy będziecie potrzebni? Dowiemy się za chwilę z kolejnej prezentacji.
Witam wszystkich serdecznie, dzień dobry. W tej chwili każdy z nas Będzie tak zwanym citizen developerem, czyli będzie łączył kompetencje z zakresu swojej działki biznesowej z kompetencjami informatycznymi.
Mamy pilne i ważne łączenie w tym momencie z Michałem, który przeprowadzi dla nas sesję medytacyjną.
I z wydechem rozluźnij całe ciało, na ile to możliwe.
Bardzo Ci dziękujemy. My z Radkiem na tych kanapach się tak rozmiękczyliśmy, że gdyby nie głos w uchu Moni, która jest naszym wydawcą, to ja nie wiem, czy by byśmy tutaj w ogóle wrócili na tą scenę.
Impact Academy dobiega końca w wydaniu Anno Domini 2021. Dziękujemy i prosimy o więcej, bo 2022 też szykuje się interesująco. Niewątpliwie do zobaczenia w 2022 roku.
Tak, kłaniamy się nisko. Dziękujemy.